No bezsprzecznie jest tak, że obecnie sytuacja bardzo się zmienia, czyli z jednej strony jest tak, że na pewno kapitał ludzki, jego znaczenie po prostu rośnie. Na pewno jest też tak, że jest zdecydowanie trudniej, jeśli chodzi o dostępność pracowników. Co więcej jeszcze, kompetencje, których potrzebujemy, się zmieniają, a jeszcze na dodatek mamy trendy, którymi, z którymi nie warto jest, nie warto jest walczyć. Dlatego jeszcze to, co do niedawna nazywaliśmy profesjonalizmem w H R-ze, na dzisiaj można powiedzieć, że to jest właściwie dobry początek. Czyli kiedyś mówiliśmy o tym, że dobrze jest znać narzędzia, dobrze jest znać specyfikę ludzi, te rozmaite instrukcje obsługi do poszczególnych pracowników poznać i być w stanie wykorzystywać. Natomiast na dzisiaj to jest zdecydowanie za mało. Można powiedzieć, że to jest absolutny fundament, dopiero początek tego, żeby w ogóle moż-, można mówić o jakimś rozwoju w H R-ze. Z drugiej strony nie sposób jest nie powiedzieć o tym, że przyszłość H R-u jest albo świetlana, to znaczy, że cała ta dziedzina sztuki i nauki będzie się bardzo rozwijać w praktyce, albo dla odmiany mamy do czynienia już z ostatnimi e, aktami tego rodzaju sztuki, dlatego że albo H R-y staną na wysokości zadania i faktycznie będą dostarczać rezultaty, albo zostaną po prostu zlikwidowane. Bardzo często pojawia się takie bardzo ważne pytanie, jaką właściwie wartość dostarczają H R-y. I niestety jest tak, że bardzo wielu H R-owców nie potrafi udzielić na ten temat odpowiedzi. I odpowiedź na temat tego na przykład, że mamy wysoki poziom moralności pracowników, wysoki poziom zaangażowania pracowników, wysoki poziom różnych rzeczy pracowników, to są oczywiście super ważne rzeczy, natomiast zdecydowanie najważniejszą jest efektywność. Po prostu efektywność, finansowa efektywność działania człowieka w przedsiębiorstwie to jest absolutny fundament i do tego fundamentu też trzeba, trzeba wrócić. Na pewno myśląc o przyszłościowych kompetencjach H R-u, no to oczywiście pomijając wszystkie te, które stanowią ten fundament, czyli wszystkie umiejętności typowe dla H R-owców, znajomość narzędzi e, i tak dalej, no to na pewno trzeba powiedzieć o tym, że e, taka epoka narzędzi już znanych skądś, e, czyli znanych z poprzedniego miejsca pracy, znanych z dobrych praktyk, to już jest ewidentnie, to już jest ewidentnie przeszłość. Na dzisiaj od H R-owców wymagamy nie tyle zastosowania jakiegoś narzędzia, tylko skonstruowania całkowicie nowego narzędzia dopasowanego właśnie do tego, czego potrzebuje dzisiaj organizacja i jej pracownicy. A więc nie wzięcia czegoś, jakiegoś standardowego kwestionariusza, wzoru czy, czy czegoś, regulaminu i tak dalej. Nie, stworzenia tego całkowicie od, yy, od zera i stworzenia w taki sposób, żeby to pasowało faktycznie do, do tego, czego oczekuje organizacja i jej pracownicy. A zatem oczywiście można czerpać inspiracje z różnych dobrych praktyk, ale to jest wszystko, jedynie inspiracje. Trzeba umieć to stworzyć. No i tutaj dochodzimy do tego, co jest najważniejsze, czyli kompetencje biznesowe po prostu.
Czyli trzeba doskonale rozumieć ten biznes, konkretny biznes, na czym polega jego przewaga, na czym ona ma być zbudowana. Bardzo często jest tak, że menedżerowie liniowi po prostu nie znajdują czasu na takie rzeczy, jak zastanawianie się, co będziemy robić za dwa, trzy, cztery lata. No i najczęściej, przepraszam za wyrażenie, gonią target. A jeśli gonią target, to oni potrzebują w tym kwartale zrealizować jakiś wynik. No i siłą rzeczy w tej sytuacji troska o ten długi okres no, na kimś musi spoczywać. Wydaje się, że to jest to miejsce, które H R-owcy powinni wypełniać, żeby równoważyć ten dążenie do sukcesu w krótkim i w długim okresie. Na pewno jest też tak, że taką kluczową zupełnie kompetencją jest zarządzanie zmianami. Nie pomoc we wdrażaniu zmian, nie wspieranie czy supportowanie menedżerów liniowych czy pracowników, tylko po prostu ich wdrażanie. Dlatego, że ogromna większość zmian, które się obecnie dzieją, jeśli się udają, to udają się dlatego, że udaje się pozyskać zaangażowanie pracowników. Właśnie w to, żeby te zmiany się, e, się powiodły. A zatem e, to jest rzecz taka absolutnie podstawowa. No i kolejna rzecz to jakoś taka, no nie opieranie się temu, co nieuniknione. Czyli mamy na pewno kilka takich trendów, które mocno ustawiają całą aktywność H R-ową na dzisiaj. Oczywiście jednym z nich jest automatyzacja procesów, czy wcześniejsza jeszcze standaryzacja i tak dalej. Nie ma co udawać, że na dzisiaj jest tak, że bardzo wiele prac wykonywanych obecnie przez pracowników nie powinna być wykonywana przez pracowników. Ludzie nie nadają się do tego rodzaju pracy. Powtarzalna, prosta, nie wymagająca myślenia, nie wymagająca zaangażowania, odtwórcza praca. Zdecydowanie jest tak, że ludzie nie nadają się do tego rodzaju, do tego rodzaju pracy. W związku z czym w interesie H R-owców jest to, żeby z jednej strony przyspieszać te procesy automatyzacyjne, to jest przy okazji jeszcze dobre dla polskiej gospodarki bardzo, ale też stanowi jedyną odpowiedź na pytanie, co dalej robić. Czyli z jednej strony trzeba dążyć do tego, żeby odciążać stanowiska pracy właśnie z takiej powtarzalnej, nudnej, niemal małpiej roboty, choć pewnie większość małp nie zdecydowałoby się na ich wykonywanie, choć ludzie za pieniądze nie takie rzeczy potrafią. I dążenie do tego, żeby tego rodzaju pracę całkowicie eliminować, przerzucać ją na komputery, automaty i tak dalej, bo one są od tego, żeby takie prace wykonywać. Na to miejsce pojawiają się zupełnie nowe, bardzo często jeszcze zupełnie nieznane specjalności, a to dla odmiany wymaga reskillingu, czyli nie możemy liczyć na to, że nagle pojawią się jakieś z nieba zupełnie nowe zasoby, nowi pracownicy, nowi absolwenci studiów. Nie, tego będzie po prostu mało. Jest mało i będzie coraz mniej. Więc coraz większą troską należy obdarzać nie tylko tym, żeby likwidować te, te prace, które są siłą rzeczy niskopłatne, odtwórcze, mało ciekawe, ale jednocześnie tych ludzi, którzy je na dzisiaj wykonują, być w stanie nauczyć realizacji zupełnie innych rzeczy. No to jest przy okazji również bardzo korzystne dla nich, ponieważ tego rodzaju prace są po prostu lepiej płatne. Natomiast to po prostu trzeba umieć zrobić.
Oczywiście to tylko przykład. To jest tylko, to jest tylko przykład, ale on, myślę, dobrze pokazuje gdzieś przy-, przyszłość H R. Oczywiście można też spróbować nie stanąć na wysokości zadania, ale wtedy przyszłość jest jasna. Czeka nas zatem świat bez H R-ów. E, za to z menedżerami, którzy być może będą potrafili to robić. O, na pewno. <laughs> Na pewno, e, na pewno tak. E, I znowu, myślę, że są takie rzeczy, które są absolutnie fundamentalne, czyli, e, są takie rzeczy, które po prostu trzeba wiedzieć. Świat się zmienia, świat H R-owy również. Ale jak tak patrzymy na przykład na narzędzia H R-owe, no to one się praktycznie nie zmieniają. Pojawiają się ich nowe, elektroniczne wersje rozmaitych rzeczy. Tu się niewiele zmienia. Natomiast świat biznesu dookoła zmienia się ogromnie. E, w związku z czym tu jest przede wszystkim potrzebna otwartość nie tylko na te działania tradycyjnie H R-owe, ale też na wszystko to, czym zajmują się wszyscy menedżerowie, e, dookoła. Taki czas H R-ów, gdzie i w pewnym momencie przyszły H R-y i coś zrobiły. No to, to jest czas miniony. To e, teraz już nie tyle potrzebujemy H R-ów w roli, e, partnerów biznesowych, jak się jeszcze do niedawna mawiało, co bardziej powiedziałbym liderów pewnego rodzaju zmian. Ludzi, którzy aktywnie poszukują, e, pewnych trendów i, e, instalują je po prostu, e, u siebie, u siebie w firmie. E, a to, że oni są akurat od ludzi, no to nam gwarantuje między innymi to, że te zmiany będą miały, po prostu będą miały ludzką twarz. E, I, e, zamiast takich zmian, do których już niestety, a może na szczęście, e, już trochę odwykliśmy od tych zmian, gdzie nagle okazywało się, że zmiana ro-, rodzi za sobą, e, ogromne zwolnienia pracowników, jakieś prawdziwe nieszczęścia, no to zamiast tego trzeba zaproponować tym ludziom po prostu robienie innych rzeczy, bardziej wartościowych, wyżej wycenianych, e, bardziej odpowiedzialnych, ale też dających większą, większą satysfakcję. Jak sądzę, to jest, e, wszystko, to są te hasła, które uwielbiają H R-owcy. Teraz tylko trzeba przestać je uwielbiać, a trzeba zacząć je bardzo aktywnie, e, wprowadzać. A to wymaga właśnie nie nowego nastawienia. To nastawienie, myślę, że to, które mamy, e, u H R-owców obecnie, jest całkowicie odpowiednie. E, natomiast trzeba jeszcze tego, powiedziałbym, zrozumienia dla, dla biznesu i myślę jeszcze bardziej pogłębionego szacunku dla tych najbardziej podstawowych mierników finansowych, bo to one są tym, co decyduje o tym, czy, y, cały ten zawód jest potrzebny, czy też nie. A wszystkie rzeczy dodatkowe, takie jak lojalność wobec firmy, zaangażowanie pracowników, satysfakcja i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, one po prostu są pochodną tego, tego pierwszego elementu, czyli satysfakcja z pracy. No, łatwiej jest mieć satysfakcję z pracy, jeśli ona jest dobrze wykonana, a dobrze jest wykonana wtedy, kiedy po prostu wynik finansowy jest bardzo dobry. Łatwiej jest pozyskać, e, sympatię, e, zarządu do takich rzeczy jak podwyżki na przykład. No, jeśli za tym stoi nie tylko, powiedziałbym, satysfakcja z pracy, ale przede wszystkim satysfakcja zarządu z nieoczekiwanych wyników.